Dobry, cześć i czołem. Wiecie co, taki spróbuję raczej krótki, ale na pewno spontaniczny wtręt wrzucić. Mam nadzieję, krótki i spontaniczny to na pewno. Przyszło mi właśnie do głowy, oczywiście na bazie tego, co obserwuję, bo lubię, że ja wiele rzeczy robię. Yy, jakby to powiedzieć, może powiem tak. Wiele rzeczy robię, które twierdzę, że wynikają ze mnie. To jest moje zdanie, to moje upodobanie, tak chcę zrobić, a nie inaczej, nikomu nic do tego i tak dalej. A jednocześnie wiele osób opiniuje mnie, no to też normalne, że a to nie tak, a to źle myślisz, a to źle robisz, ale ja też z kolei opiniuję innych. A oni tam źle, oni czegoś nie rozumieją. I tak się robi kółko graniaste. A wiecie co właśnie pomyślałem, że tak na dobrą sprawę w całej tej pobudce świadomości ja nie chcę trzymać się kluczowo terminu, nazywam jak leci. To każdy wie, o co chodzi. W całym tym przebudzeniu udziera się z nas cała sterta. Każdy ma swój własny śmietnik w łbie. Cała sterta poglądów, programów. O, będzie szybciej. Które w ogóle nie są nami, które zostały zapożyczone, czy to wbite nam, czy sami żeśmy coś łyknęli. Tak czy siak, wszystko to nie nasze. Ale jakkolwiek odrzemy siebie z wszystkiego, co nie nasze, ma prawo, bo ja nie mówię, że musi. Jak ktoś chce sięgnąć czystej jaźni, przestać bawić się w obrazowanie, zniknie jako obraz, przestanie w to grać, ale ten byt dalej będzie, świadomość pozostanie, wolna wola. Ale ten, kto nadal chce jakby zacząć bawić się kreacją, być świadomym obserwatorem, tym, który stwarza to swoje doświadczenie, ten prawdopodobnie, kochani, prędzej czy później kapnie się, jak ja, że każdy z nas zaczyna tworzyć własny matrix. Matrix jako system myślowy. Ja mam swój, ty masz swój i według swojego, nazwijmy to, światopoglądu, ty tworzysz swoje doświadczenie. To nie znaczy, że musi być tak, jak ktoś z nas mówi. To nie dochodzi. Każdy z nas, tak jak mówi, tak wierzy, że jest. Więc tworzy swoje doświadczenie.
Tak. I wtedy nie ma się w ogóle o co spierać, bo każdy tu ma rację. Mówisz, żeby uważać na to, czy na tamto, czy to jest trujące, to szkodliwe. Już nieważne o co. To tak jak mówisz, tak jest. Ale ty to sobie mówisz. Bo jeżeli ja na przykład twierdzę inaczej, to ja też mam rację, choć one są sprzeczne. To dlatego, że każdy z nas jest odrębnym doświadczeniem. Ja będę świat widział tak właśnie i zawsze swoimi oczami, a ty tak właśnie jak widzisz ty i zawsze swoimi oczami. I przychodzi ten czas, kiedy świadomi już jesteśmy tego, że podążamy za własnym odczuciem, własnym światopoglądem, własnym systemem wierzeń, ale zbieramy gdzieś po drodze podobnych, może ktoś idzie za nami, tak czy siak my zaczynamy tej, przecież dalej tworzymy iluzję. Skoro odkryliśmy, że świat zewnętrzny nie istnieje, ale można się tym bawić, w to obrazowanie, w nim dość prawdziwy jest ten, który tego doświadcza. Jam jest. To jest ta jedyna prawda dla każdego z nas. Ja jestem. Ja to czuję, ja to doświadczam. Cała reszta jest domniemana, prawda? Nikt nie da sobie pewnie głowy uciąć, że mu się to nie śni. Każdy z nas śnił i póki śnił, sen był tak realny jak jawa. Aż się obudził i kapnął, że nie jest. Masz jakąś gwarancję, że nadal nie śnisz? To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę, że prawdziwy, czy we śnie, czy na jawie, czy gdziekolwiek, jest ten, który tego doświadcza. On jest prawdziwy. On tam jest. Jakkolwiek tworzy iluzję, to on w niej jest. On ją odczuwa. Sen też odczuwasz. Ba, pójdź do kina, wczuj się w film i też będziesz go przeżywał. A przecież wiesz, że siedzisz na dupie. To jest to. Przychodzi ten moment, kiedy zdajemy sobie chyba, no będę mówił za siebie, ja sobie zdałem sprawę. Tak, zaczynam ja tworzyć własny swój system myślowy. Osho mówił tak, Jezus mówił tak, ktoś mówił tak, Mooji mówi jeszcze inaczej. Wielu teraz mówi, o, bo to serce zasila mózg. Ja na przykład mówię, ale serce jest tylko produktem mózgu, jak wszystko. Nie ma się co kłócić. Każdy idzie w swoją stronę. A więc każdy zaczyna prędzej czy później, będąc tu nadal na jakimś planie wizualnym, bo już go nie chcę nazywać fizycznym, czyli będąc w iluzji, traktuje już to jako zabawę.
A więc ja też muszę z tym skończyć, przysięgam. Też to jest mój problem, że mi się czasem wydaje, a ktoś tam programuje ludzi, ktoś ludziom kit wciska, że ci jakieś zioła na coś pomogą. Albo jak się poddasz jakiejś metodzie, to ci w czymś pomoże. A ja wiem, że to nieprawda. To wszystko jest iluzja. Ty sam jesteś źródłem siebie. Przestań czepiać się czegokolwiek. Pracuj nad sobą. Nawet nie pracuj, skup się na sobie. Uwierz, że tam jest źródło tego, czego szukasz i nic nie będzie potrzebne. To ja mam rację. Ale ten ktoś ma święte prawo budować własną iluzję. Sprzedając ten kit, on jak świadom jest, wie, że to zabawa. Zabawa sprzedawanie kitu. Jak we świadomym śnie. Czy ktoś, kto kiedykolwiek miał świadomy sen, poddany został później jakimś osądom, ktoś nas ze snów rozgrzesza, spowiadamy się ze snów? Nie. Identycznie jest, jak uświadomimy sobie, że to, co nas otacza, to taka sama iluzja jak sen. Więc cokolwiek ja tutaj robię, jest bez znaczenia. To nie jest zasadne, w kółko powtarzam. Zadawanie pytania, co by to było, gdyby wszyscy robili, co chcieli. Nie. Naprawdę świadome istnienie to to, które wie, że nie ma innych. To ja doświadczam swojej wersji gry. Każdy inny doświadcza swojej. Każdy odpowiada za tą swoją bańkę, za swoje podwórko, za swój światopogląd, za swoje czyny. Nie ma, co by było, gdyby to inni. Odkąd skupiam się na sobie, ja przeżywam swoje życie wewnętrzne. I każdy inny też wie, czy nie wie. On je tworzy. Co mi do tego? Ten chce tak, ten chce tak, może mi się coś podoba, może nie. To jest tylko wybór. Idę z tymi, z którymi mi po drodze, prawdopodobnie tak. A nie idę z tymi, co mi nie po drodze, prawdopodobnie tak. Ale tak naprawdę to to samo dzieje się. Ja nie muszę dokonywać wyborów tych ludzi. O, pójdę z wami, a z wami to nie. To się wszystko samo systematyzuje, dlatego, że te nasze systemy myślowe, te nasze matriksy wewnętrzne, powiem już teraz tak, wibrują podobne na tych samych y, częstotliwościach, co inne podobne do naszych. Mają zbliżone częstotliwości. One zaczynają się razem doświadczać. Jakoś się mamy ku sobie, w sensie zaczynamy się spotykać, zaczynamy rozmawiać, może coś razem robić. Przynajmniej spędzać razem czas, choćby na rozmowę. A z innymi nas jakoś nawet nie odpycha. To gdzieś przestaje się realizować. Kochani, na pewno każdy, większość z was od momentu tego budzenia się zauważył, ilu znajomych Członków rodziny, bliskich, zażyłości. Poszło gdzieś z niewyjaśnionych powodów. Samo się gdzieś rozeszło po kościach. Prawda? A cała reszta jeszcze jakby unika zanikowi. Za to pojawiają się w naszych życiach zupełnie nowi ludzie, o zbliżonych poglądach do naszych. I to samo dzieje się. Każdemu wolno robić cokolwiek chce. Nie ma czegoś takiego naprawdę jak programowanie innych, bo tu nie ma innych. Każdy bawi się swoim własnym snem, można tak powiedzieć, swoją własną wersją gry. Jakkolwiek, bo każdy to jakoś tam inaczej rozumie. Ale to generalnie naprawdę o to chodzi, że ja jestem swoim własnym doświadczeniem, ty twoim. I cokolwiek my, ja i ty z tym zrobimy, to to jest tylko i wyłącznie nasza sprawa. Bo każdy z nas ma to osobne, swoje własne doświadczenie. Tą swoją bańkę mydlaną. Jak się spotykamy, to tam się ściankami dotykamy, coś jest wspólne, ale naprawdę tworzymy każdy swoją bańkę. I oczywiście widzimy te inne bańki. Tamta bańka robi tak, tamta tak. Ale każdy decyduje za siebie. Ktoś mówi, jestem świadomy i po mojemu sprzedaje kit, ale on to wie, to nie to, co to, to jak ja we śnie. A czy ja we śnie robię rzeczy mądre? Zwłaszcza w świadomym śnie, kiedy wiem, że to sen, co tam może być mądrego? Tam może być już tylko zabawa. Po prostu uświadamiam sobie, że śnię i zaczynam się tym śniem, snem bawić, że tam są inni i oni będą robić to, co im powiem, bo oni nie wiedzą, że to mi się śni, to mój sen. Tak naprawdę ich tam nie ma. To jest odkrycie, nie? Każdy z nas w tym doświadczeniu jest sam twórcą i tworzywem. Resztę spotykam, ale nie jestem tym. Nie czuję tak jak ty. I ty nie czujesz tak jak ja. Nie wiesz, kim jestem. Możesz coś na ten temat powiedzieć, bo parę razy coś słyszałeś mojego, parę razy coś mojego widziałeś. I na podstawie tego masz jakieś zdanie. I masz prawo je mieć i wypowiadać. Ale tak naprawdę kim ja jestem, to nawet ja nie wiem. Ale wiem, że czuję siebie. Mam swoje własne odczucia i to jest prawdziwe. To jest ta samotność. Każdy tak naprawdę jest pewien tego swojego doświadczenia. Świadom siebie, a reszta jest domniemana.
Śnisz mi się, wyobrażam to sobie. Może to jakiś element gry. Może twoja świadomość też doświadcza takiego ciebie mniej więcej, jak ja ciebie widzę. Ale na twoim poziomie świadomości, w tam, w tej twojej bańce, może w ogóle Witold Tylkowski nie występuje, nie poznaliśmy się nigdy, się nasze drogi nie skrzyżowały. Tego nie wiem. Biorę to, co jest, jako swoje doświadczenie. Jak przestaję się zastanawiać nad realnością tego, co nie jest mną, to naprawdę zaczyna się zabawa. Ja realizuję siebie. Takie nawet rzeczy, które teraz robię, jakiś live. Też robię to, bo taki spontan, bo ja tak chcę, bo mnie to coś daje. Ktoś będzie miał podobnie, może się skończy jakąś rozmową. Się zobaczy, ale tak naprawdę to jest bez znaczenia. Kto tu co robi, w którą stronę idzie. Przychodzi, przyszedł ten czas dla mnie, by zdać sobie sprawę, że ja i już widzę inni też połapali się. Już to w wielu osobach widzę. Tworzymy własny matrix, urywamy się jakby ze smyczy, robimy co chcemy. Jeden chce iść w tą stronę, drugi w tamtą, bo tak czuje, bo tam go ciągnie, tak? Witek kocha sportowe motocykle, co nie znaczy, że ja każdemu polecam tym jeździć, przeciwnie. Przeciwnie. To też nie jest sport dla wybranych, to też nie to. To nie o to chodzi. To chodzi o to, że to jest pasja. Jak jej nie masz, to nie myśl, że ten, kto ją ma, jest lepszy od ciebie. No nie. Każdy ma swoje. I to jest właśnie to. I my zaczynamy realizować siebie. Miało być krótko. Zrywało coś nam ostatnim razem. Tym razem się jakoś udało. Ale widzę, że ja już mam tą waszą obecność wpisów. Chyba dzisiaj akurat nie ma. O, jest jeden. Małgorzata Zielińska, dziękuję. Także ja już widzę to, co wy piszecie. To rzeczywiście weszło już na stałe do tych live'ów, że tak po spolszczonemu powiem, że, że mój czat ten już się nie zacina, już go mogę kontrolować online. I to jest piękne. No i dzisiaj nie zerwało. Tak myślę, wniosek ostatni po tym, co powiedziałem, z czym ja tu dzisiaj do was. Zaczynamy zmieniać światopogląd i chcieć najpierw zbawiać świat, potem już trochę mniej, ale ciągle coś tam, coś tam. Aż w końcu chyba dochodzimy do wniosku, że każdy z nas tworzy swój własny światopogląd, swój własny, własny matrix, w sensie swój system myślowy.
I to za tym moim systemem myślowym, moim światopoglądem będzie podążało moje doświadczenie. Inny świadomy byt pójdzie za swoim i jakąkolwiek drogę obierze, jego sprawa. Nie mam, nie ma sensu, to już nie chodzi o to, że nie mam prawa. Nie ma sensu komuś mówić, ty robisz źle, źle myślisz, nie programuj ludzi, po co wciskasz komuś zioła, skoro to zbyteczne. Daj mu świadomość, będzie wiedział, że nic nie potrzebuje. Ej, ej, to tylko zabawa. W zabawie wszyscy bawimy się i tak naprawdę chodzi o wybawienie się, o luz, nie o szukanie tam głębokiego sensu w zabawie. Tam naprawdę chodzi o frajdę, o tą lekkość, jak dzieci w piaskownicy. I to jest piękne. Rób ta, co chce ta, i to jest wolność. Kiedy ja uznaję się za wolnego, żadnemu człowiekowi nie będę mówił, co jest dobre, co złe, co powinien robić i tak dalej. Tak samo jak żaden człowiek nie może być moją własnością, skoro ja niczyją być nie mogę. Robiłem niedawno live'a, piszę znowu mój brak. I też komentarze były widoczne całą transmisję. No, to znaczy, że się Facebook w standardach trochę podciągnął. No i pewnie Gosia Gaweł, nie jesteśmy w świecie, jesteśmy światem. Każdy swoim, dokładnie. Każdy jest swoim światem. Można to nazwać światem, swoim doświadczeniem, swoją bańką. No każdy tam jest tym. To jest tylko nazewnictwo. Każdy tworzy własne doświadczenie. O, o. I każdy je tworzy w sobie. I tak jak myślisz, tak jest. A tak jak chcesz robić, tak robić będziesz. I przed nikim nie odpowiadasz. Jak już świadom jesteś, że nikt ciebie nie obserwuje, to ty jesteś obserwatorem. Dobranoc Państwu, miłego weekendu życzę. To na YouTube nie wrzucam. To tylko tu. Pa, pa i do następnego. Zakończ transmisję.